A jesteśmy niedaleko polskiej granicy, koło Frankfurtu nad Odrą. E, mamy Cliówkę. To jest piętnasty rok. Takie są uszkodzenia: lampa, tylny błotnik, zderzak, przebita opona. Tak to auto jest całe. A do uszkodzenia doszło na parkingu Rewe. Po prostu pani zaparkowała, poszła na zakupy. Ktoś wziął zakręt za ostro i wyrżnął jej, a że stała na pierwszym miejscu, no to, no to dostała. To Rewe jest tutaj dosłownie półtora kilometra dalej, nie? No także takie Clio. Auto kosztuje czwórkę, cztery tysiące. Takie Clio. cztery tysiące takie Clio, podgrzewane fotele, elektryka. Także, no wiadomo, klimat, taki standard. Standard wyposażenie, nie ma jakiegoś tutaj, prawda, szału zbytniego. Ale nawet takie dość ładne. No i tak jak mówię, poszycie, zderzak, lampa, felga i tyle. I będzie git. No i nie może tradycyjnie zabraknąć aut flagowych, czyli Opla. Będziemy mieli dwie Astry, pierwszą z nich właśnie widzicie, jest to J kombi Polift dwa tysiące czternasty rok. Auto jest całe, standardowo jeden cztery, sto czterdzieści koni. E, auto w ksenonie, w półskórze, tak całkiem fajnie wyposażone. Podgrzewanie siedzeń, kierownicy, klimatronik, tam te wszystkie czujniki i tak dalej, i tak dalej. E, samochód jest cały, przejechane ma sto trzydzieści tysięcy mm, kilometrów. Tu będzie fajna opcja, bo tutaj będzie fajnie zrobiony silnik, nowe turbo, e, i wszystkie inne rzeczy. P D C z tyłu. E, auto jest na, mm, nie ma lufelg, jest na, na kołpaczkach, e, i tak dalej. Coś tam są takie drobne mankamenty, kilka rysek na lakierze, ale to jest wszystko do, mm, do ogarnięcia. Także tutaj takie auto, e, Opel dał, że tak się wyrażę. Przebieg samochodu to jest, e, sto trzydzieści tysięcy, z przodu są opony, e, jak widzicie, z dziewiętnastego e, roku. No i tak jak mówię, dużo osób czeka na, na kombi, więc, więc podejrzewam, że będzie boom, jak to, e, wszystko przywiozę. E, kolor srebrny, taki jasno srebrny bym powiedział. No i w zasadzie mm, taka Astra. Jeszcze Wam w środku pokażę ten samochód. O, tutaj tempomat z limiterem, komputer, e, z błędami. No takie wyposażenie ani biedne, ani jakieś mega full, tak dalej. Takie już wystarczające, które, mm, którego się nie trzeba, jak to się mówi, mm, e, wstydzić, tak? Całkiem fajnie auto utrzymane, e, zadbane, ładna tapicerka, ładny środek, nic tam nie uszkodzone.
No i mamy już Asterkę, bardzo podobną do tamtej. Ten sam praktycznie rocznik, tylko tam ma malutko przejechane, pięćdziesiąt sześć tysięcy, nie? No ale ten sam rocznik, to samo wyposażenie, znaczy tam ma, no ta, ta ma nawi, żeby było śmieszniej, a nie ma podgrzewanej kierownicy. Tam ta ma podgrzewaną kierownicę, nie ma nawi. No i tutaj jak widzicie identyczna Astra, tylko inny kolor, zupełnie taki granatowy, ciemno-niebieski. Z tym, że to auto już ma uszkodzenia, tak widzicie, z tej lewej tutaj z tyłu strony drzwi pasażera i tutaj to o, w tym miejscu jest do zrobienia, do wymiany. Zobaczcie, opony od nowości na samochodzie, trzynasty rok, a prawie pięć milimetrów bieżnika. To jest tylko, to wskazuje, zresztą zobaczycie za chwilę też auto, e, o, jeżeli chodzi o przebieg samochodu, tak, tam ma, tak mówiłem, pięćdziesiąt sześć tysięcy przejechane, jest to też czternasty rok, jest to też tak samo silnik jeden cztery turbo, czyli sto czterdzieści net, tam ma jeszcze jedynie alufelgi, nie ma świateł e, ksenonowych, ma te światła do jazdy dziennej L E D, ale bez ksenonu. W środku bardzo podobnie, jak już wcześniej wspomniałem, tylko ta ma nawi, nie ma podgrzewania kierownicy, coś za coś. I ta jest w wersji manualnej ze skrzynią M trzydzieści dwa. Tak samo są też półskóry, tak? Także praktycznie bardzo podobne samochody, się tam różnią, oprócz koloru, tam miesiącami produkcji. No i oczywiście sporym przebiegiem, tam ma poniżej połowy przebiegu tamtego. Przy okazji zobaczcie, jak wygląda takie auto z takim przebiegiem od spodu. Jak idzie to zobaczyć, jak idzie to porównać, jak wygląda samochód, pomimo tego, że ma lat osiem, ale ma tak, tak mały, udokumentowany i potwierdzony przebieg, praktycznie auto wygląda, no nie powiem jak nowe, ale wygląda jakby było niejeżdżone, tak? I tutaj pozdrawiam dwóch widzów dzisiaj, ponieważ materiał już kręcę po przyjeździe. Pozdrawiam Tomasza i pozdrawiam mojego widza, kolegę Przemka z Bielska, a którzy właśnie stali się właścicielami obydwu tych ast godzinę po tym, jak przyjechałem. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. A możecie sam robić co chcecie, ale, ale tak mówię, z zużycia nie da się oszukać. Tu już jesteśmy po sprawdzeniach, po tam po oględzinach. No i w zasadzie praktycznie tylko tyle, także fajnie się cieszę, że się autka podobały. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam wszystkim, no i do zobaczenia w ponownym odcinku.